W tym filmie wraz z moim przyjacielem zostałem zamknięty w leśnej posiadłości. Jedynym sposobem, żeby wydostać się z tej struktury, jest wygranie końcowej walki, a czas na uzbrojenie się do niej to 30 minut. Chciałbym jeszcze wam przypomnieć o zostawieniu suba i lajka, bo bardzo mi to pomoże w celu 1000 subskrypcji do końca tego roku. To ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Ej, dobra stary, jesteś gotowy na to wyzwanie?
Tak.
Dobra, mamy 11:50, o 12:20. Widzimy się w tym miejscu i walczymy. Czas start.
O.
Co tu jest? O kuźwa. Mam problemy, mam problemy, mam problemy. Miałem problem.
O kur...
Ale dobrze. Dobrze ci tak. Jeszcze jakiś lód w ogóle? Ciekawy, czy nie ma? O, ty już dwa razy zginąłeś.
Ale to było akurat teraz specjalne, dlatego że po prostu miałem mało HP.
Nie, ale mam plana, co mogę zrobić. Dobra, stary, ja mam plan, co ja tu mogę robić. Tutaj mam takie te. No i już wiesz chyba, czym jest te. O kurde! Gdzie ty żelazo znalazłeś? O kuźwa. Szkilegangor. Szkilegangor, znaczy się szkieletor. Nie, ja stąd uciekam, ja stąd uciekam. Jeszcze zombie! Ile kraperów! Gdzie jest nasz spawn? Nie, ewoker, ewoker i szkielet, szkielet, pół serca, pół serca, pół serca, pół serca. Wow, cóż za widowisko.
No ja też miałem pół serca.
Nie no,
Dobra, walę tego szkieleta, tak.
ile creepusów. Nie! O, mam tu moje te. Ciekawe. Ty jakoś zdobyłeś żelazo i jedzonko. Po stworzeniu na nowo kamiennych tulsów i zebraniu jedzenia poszedłem szukać niezlutowanych skrzynek. Skrzynka. O. Zrobię sobie to.
Co tam u ciebie?
Dobrze.
Gdzie jesteś?
Pod tobą.
O kuźwa mać. Pode mną nie widzę twojego niku.
Jak tam ci?
O kurde. Ciekawe przedmioty znalazłem. Leżały sobie na ziemi. Musiałeś te przedmioty mieć. Jo! Stary! Wygrywam to!
Potem.
Coś ciekawego mam. O kurde. Ajajaj, jednak już nie ma.
Ja
Nie no, mam dalej. Myślisz, że po co mi było łóżko? Kolego. Mieczek mam tu.
Ciekawe, skąd wziąłeś łóżko, kolega.
Wełna leżała na ziemi, to... O ty gagatku. Nie, sorry, sorry, to nie ja, to nie ja.
To mnie bijesz, to mnie bijesz.
To nie ja, to nie ja, to nie ja. To nie ja byłem. To alaje były, tak, tak. No z tymi alajami się nie da. Chciałem alaja walnąć, a walnąłem przypadkiem ciebie. Stary, a ty co masz? Jakie ciekawe itemki?
No powiedz ty o swoich na początku, to ci o moich może.
Mam w miarę fajne przedmioty.
To fajnie, żeś powiedział.
Bierzemy to, bierzemy to. Ogólnie za 10 minut mamy koniec czasu.
Mhm.
Więc trzeba się szykować pomału. Co tu może być? Co tu może być? Chyba nic ciekawego już nie znajdę. Chyba że szkieleta. Najbardziej bym chciał zombiaka znaleźć. Na pewno nie creepera! Ustawiam se tu se rozświetlam i się muruję. Skrzyneczkę se dam tu. Stary, co się dzieje? Albo mi się wydaje, albo dwa creepery ci wybuchły przed ryjem.
No wybuch.
Ciekawe. Dobra. Zebrałem sobie mięsko. A u ciebie co tam jest?
O, bardzo dobrze.
Ciekawe mnie, jakie ty masz itemy. No ja tu już raczej nic nie zdobędę. Skrzynki pewnie wszystkie zlutowałeś. Dobra, idę, stary, do ciebie.
Dobra.
Co jest? Dobra, stary. Jesteś gotów?
Tak.
To zawalimy się. O kurde. Oh my god. Nie!
Jest!
Wygrałeś!
Wygrałem!
Robimy rewanż, stary. Robimy rewanż.